To jedyny taki obraz w Polsce. Jest tak cenny, że nie ma na niego ceny. Podczas wojny, na szczęście nieskutecznie, starali się go zrabować Niemcy. Druga próba kradzieży obrazu odbyła się w filmie, ale było to przecież na niby. Choć zupełnie na serio zaprotestowała przeciwko filmowej komedii ówczesna dyrekcja Muzeum w Krakowie. Dzisiaj opowiemy o tym w podcaście IKC w Ikacu i nie będzie to jedyny kryminalny wątek odcinka, na który teraz Państwa serdecznie zapraszam. Marek Stremecki. Przedwojenny, potężny koncern prasowy, ilustrowany Kurier Codzienny wydawał oprócz sztandarowego dziennika wiele innych tytułów. Przez stosunkowo krótki czas, w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym trzydziestym czwartym, ukazywał się tygodnik Tajny Detektyw z podtytułem Ilustrowany Tygodnik Kryminalno-Sądowy. Wbrew zapowiedziom o powadze pisma i przybliżaniu czytelnikom tematów prawnych, był najbardziej brukowy z wszystkich pism Mariana Dąbrowskiego. Sprzedawał się świetnie, ale tak wiele osób i środowisk protestowało przeciwko niemu, że zaprzestano wydawania. Jednym z zarzutów płynącym ze strony policji był argument, że artykuły tajnego detektywa mogły posłużyć przestępcom za bandycki instruktaż. W dzisiejszej rozmowie na temat słynnego obrazu Leonarda da Vinci, który mamy na szczęście w Krakowie, ten wątek niezamierzonej pomocy w przestępstwie właśnie między innymi się pojawi. Dama z gronostajem, dama z łasiczką. Jedyny obraz Leonardo da Vinci w Polsce, jeden z kilkunastu w ogóle, które Da Vinci pozostawił. To dla niego do Krakowa przyjeżdżają tłumy ludzi. Widziałem wycieczkę, rozmawiałem z wycieczką włoską, która przyjechała do Krakowa tylko z tego powodu. Dlaczego on jest tak ważny? Dlaczego jest tak, czemu jest tak piękny? Czemu jest tak ważny, że specjalnie przyjeżdża się go zobaczyć?
Katarzyna Bik, rzeczniczka Muzeum Narodowego w Krakowie, ale przede wszystkim autorka wybitnej książki o historii tego obrazu. Katarzyna, czemu tłumy walą, żeby ten obraz zobaczyć? Czemu tyle ludzi na świecie chce go zobaczyć, a on teraz mniej już jeździ?
No częściowo sam odpowiedziałeś na to pytanie, dlatego że Leonardo pozostawił tylko kilkanaście dzieł. Wiele z nich jest po prostu w, w niewielu miejscach tak naprawdę. I to są tej klasy dzieła, że się do nich podróżuje. No Leonardo uznawany jest za artystę numer jeden na świecie w ogóle w historii sztuki. Więc nic dziwnego, że każdy z obrazów no, rodzi ciekawość. Ten jest specyficzny, bo do niedawna był przecież ostatnim dziełem Leonarda w rękach prywatnych. Teraz od dwa tysiące szesnastego roku stał się własnością nas wszystkich, narodu, i w związku z tym mamy z powrotem szczególny stosunek do tego dzieła. Uważamy, że nie powinien podróżować tak jak przez poprzednie dwadzieścia pięć lat, kiedy no, po kilka razy w roku opuszczał swoje miejsce pobytu. Powód jest prosty, to jest ogromne niebezpieczeństwo już, nie chodzi tylko o uszkodzenia, bo wtedy uszkodzenie dzieła na przykład, które podróżuje samolotem, jest no nieodwracalne, to jest zguba. Natomiast chodzi przede wszystkim o kradzieże.
Znany jest, opisywany, ale przypomnijmy tak dla porządku naszej rozmowy, kiedy powstał, co, kogo przedstawia, bo może po raz pierwszy ktoś słyszy o Leonardzie i o tym obrazie.
No to wyobraźmy sobie, jest rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty, w, w zamku Sforców w Mediolanie jest taki wewnętrzny pałacyk i tam Leonardo da Vinci, nadworny malarz, a właściwie powiedzielibyśmy architekt widowisk parateatralnych, dostaje zadanie namalowania portretu kochanki wówczas najpotężniejszego władcy w Europie, Cecylii Gallerani. Dziewczyna ma szesnaście, szesnaście i pół roku, pochodzi z dobrej, przyzwoitej rodziny sieneńskiej, prawników i trafia na dwór. I od razu staje się ulubienicą, a bardzo szybko też kochanką, z czasem matką syna Lodowika il Moro. Jest to taki moment, kiedy ona prawdopodobnie jest na początku ciąży, dlatego nie widać jeszcze tych zmian, jakie wywołuje taki stan kobiety.
Siedzi w zaciemnionym pokoju, trochę przypominającym dzisiejsze studio fotograficzne, wyraźnie oświetlona z prawej górnej, z prawej górnej strony, jeśli patrzymy od strony obrazu, o takim mocnym strumieniem światła. Bawi się zwierzątkiem, prawdopodobnie gronostajem, wtedy dość popularne zwierzęta na dworze mediolańskim, które sprowadzano na przykład z Syberii. Piszą o tym podróżnicy, do dziś można o tym przeczytać. I ten moment zafascynował Leonarda. Pewnie robił trochę szkiców, jak ona siedzi, jak się być może już nudzi, bo ile można rozmawiać o sztuce, literaturze, wierszach, a ona zna nie tylko języki obce, ale też sama uprawia literaturę i poezję. I prawdopodobnie bierze zwierzątko na ręce, gładzi go i to jest ten moment, w którym, na którym fokusuje swoją uwagę artysta. Szybciutko szkicuje. Podejrzewam, że użył kamery obskury, czyli dzisiejszego jakby ojca aparatu fotograficznego, a rodzaju rzutnika. Po co mu to było potrzebne? Po to, żeby móc dokładniej pokazać wyraz twarzy dziewczyny, na której maluje się ciekawość, inteligencja, zaskoczenie. Ona się odwraca do czegoś, co prawdopodobnie słyszy za sobą, może to drzwi, które skrzypnęły, wchodzi być może jej ukochany. Za jej ruchem wędruje zwierzątko. Ona ma te, ona ma te same uczucia. To jest pierwszy obraz w świecie, gdzie pokazano związek człowieka ze zwierzęciem, tak silny związek emocjonalny, ale też życie wewnętrzne. Nikomu przed Leonardem nie udało się pokazać y, y, życia wewnętrznego, myślenia, emocji, tak jak właśnie Leonardowi.
Mówi się, to też historycy sztuki mówią, że to zwierzątko to nie jest tak sobie po prostu, że ono ma też wyraz symboliczny.
Tak, oczywiście. Już wiele zwierząt próbowano przypisać temu wizerunkowi. Izabela nie mogła go rozpoznać. Mówiła, że a może to pies, ale jeśli tak, to bardzo brzydki. Myślano, że to fretka, no ale kto nazwałby kochankę najpotężniejszego władcy fretką, która symbolizowała dość takie płochliwe panienki. No to łasica. No ale łasica też miała bardzo wiele znaczeń, a poza tym jest niepodobna do łasicy w rzeczywistości, która ma zupełnie inne futerko, inny kształt głowy, inną wielkość. Jest dużo mniejsza, więc gronostaj. I tutaj kliknęło, bo gronostaj był przydomkiem Lodowika il Moro, po włosku Ermelino. On marzył o orderze gronostaja i dostał go w końcu. Ten order dostawali tylko szlachetni władcy. Niestety szybko musiał się go pozbyć, oddając go, zwracając, ponieważ zaczął knuć i na skutek tych jego knowań W niedługim czasie Mediolan straci niepodległość, a kontynent ogarnie, ogarną wojny. Gal, Galler, grecka nazwa gronostaja, świetnie pasuje z nazwiskiem Cecylii, Gallerani. Podobno na jej rodzinę wołano Gale. Więc mamy tutaj symbol, który łączy obie te postaci, który pasuje i do dziewczyny, i do jej kochanka, no bo e, o to przecież chodziło. Nie mógł sobie pozwolić na namalowanie portretu, na którym on byłby ze swoją e, ukochaną, ponieważ racja stanu na to nie pozwalała. On musiał e, się ożenić z Beatrycze d'Este, ze znakomitego rodu, która e, mu pozwalała e, no, kontynuować właściwą politykę. I rok później doszło do tego mm, zdarzenia. Wkrótce też urodził się ich wspólny syn. I prawdopodobnie to był też ten moment, kiedy Lodovico podarował ten obraz Cecylii na pamiątkę tego ich szaleńczego związku, bowiem postanowił dobrze potraktować Cecylię, dobrze wydał ją za mąż, zyskała przy tym nie tylko duże środki finansowe, ale też tytuł szlachecki i do, do, właściwie dozgonną miłość Lodowika, który kochał swojego syna aż do jego przedwczesnej śmierci w wieku dwudziestu paru lat.
Teraz wracamy do tego, to, co może najważniejsze jest dla opowieści o tym obrazie. Trochę w niespodziewany sposób znajduje się w polskich rękach wiele lat po powstaniu tego obrazu.
No jest to niesłychane, muszę powiedzieć, bo obraz kupił w nieznanych okolicznościach za nieznane pieniądze i właściwie w mało określonym czasie syn Izabeli Czartoryskiej, Adam Jerzy Czartoryski, który po romansie burzliwym z żoną cara, zresztą urodziła ich wspólne dziecko, został zesłany do Włoch i tam przy ambasadorze króla Sardynii tułał się po różnych miastach, pisząc do matki, że się nudzi, że nie bardzo wie, co robić, że cierpi na splin. Ona mówiła, nie daj się melancholii, pij czerwone wino, bo jest zdrowe, masz tam tyle bibliotek, idź do galerii, oglądaj muzea, rysuj. On miał dość wyrobiony, jak przypuszczam, smak artystyczny. Poza tym, że w ogóle nie interesował się sztuką. I gdzieś musiał trafić w jakichś okolicznościach, może w, we Florencji, może w innym mieście, w Neapolu, może w Rzymie, na ten obraz i prawdopodobnie był przekonany, że to jest dzieło Leonardo. Ono zresztą miało fałszywą sygnaturę na dole w lewym rogu. Ktoś, poprawiając ten obraz, nim go postanowił sprzedać, zliftingował go. Przemalował tło na taki głuchy czarny kolor, jaki teraz widzimy. Poprawił światło na źrenicach, poprawił korale. W sumie niewiele tych zmian tam wprowadził, ale no, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, odświeżył go i wtedy prawdopodobnie poprawił też farbę na odłamanym narożniku i domalował tą fałszywą sygnaturę L D, czyli Leonardo da Vinci, czyli L W, przepraszam bardzo, i uwiarygodnił ten obraz. Natomiast był jeden problem. Nie wiadomo było, kogo ten obraz przedstawia. I to był straszny ból dla matki, bowiem on przekazał ten obraz matce, która już w Puławach zbudowała dwa wspaniałe muzea, dwa budynki muzealne, pierwsze na ziemiach polskich, Świątynię Sybili i, i tak zwany Dom Gotycki. I w tym Domu Gotyckim, który mieścił pamiątki bardziej takie europejskie i obrazy, tam Cecylia trafiła na no, ponad dwadzieścia lat.
No i tak się zaczynają te burzliwe losy Cecylii w polskich rękach, bo jest i Paryż, są, jest, jest i inne miejsca. Powiedzmy w skrócie o tych najważniejszych momentach.
No na pewno Paryż, bo po powstaniu listopadowym Izabela z córką uciekła do Wysocka, tam dokonała żywota w wieku ponad dziewięćdziesięciu lat, ale syn uciekł przez Londyn do Paryża, Adam Jerzy z, z rodziną, no i tam był niekoronowanym królem. Udało mu się kupić Hotel Lambert, zrujnowany budynek, który dzięki bardzo takiej zwinności finansowej żony, która grała na giełdzie i wygrywała, doprowadził do rozkwitu, do, do blasku. Tam się spotykali intelektualiści polscy, którzy uciekli przed, przed zaborami. Tylko ciekawe, że nikt prawie nie wiedział o tym obrazie. Widocznie on wisiał gdzieś w prywatnych komnatach, bo autor pierwszej wówczas wydanej monografii Leonarda da Vinci, pamiętajmy, że był to czas, kiedy wyżej ceniono Rafaela, bo był bardziej wymuskany niż Leonarda, bo był za bardzo nowatorski, nowoczesny, szukał tego obrazu. Wiadomo było, że Leonardo namalował portret Cecylii Gallerani, tylko nikt nie wiedział, jak on wygląda i gdzie on może być. A on był tak blisko, w tym samym mieście i być może niewiele kilometrów dalej, ale on nie trafił na ten trop. Kiedy sytuacja się na ziemiach polskich unormowała, myślano, co zrobić z tą kolekcją ogromną, rodzinną. I yy, ówczesne władze Krakowa zaproponowały budynek dawnego Arsenału. Rodzina dokupiła sąsiednie kamienice i tak powstało muzeum, które oglądamy w dzisiejszym kształcie. I tam dopiero w latach osiemdziesiątych, pod koniec trafiła dama, wróciła z Paryża jako jedno z, no być może z ostatnich w ogóle dzieł. Ale początkowo była też wystawiana w tak zwanym pomieszczeniu określanym mianem ciekawości, a nie na ekspozycji. Dopiero kilka lat później znaleziono jej miejsce już właściwe na wystawie w pałacu. I tak dotrwała do pierwszej wojny światowej, kiedy rodzina pomyślała, że najbezpieczniej będzie wywieźć obraz i padło, padło na Drezno, ponieważ tam część rodziny mieszkała. I to był ten moment tak naprawdę, kiedy świat odkrył ten obraz, bo tam w dni płatne można było go oglądać kilka razy w tygodniu. I zaczęli wreszcie historycy sztuki, którym wcześniej było daleko do jakiegoś muzeum na prowincji w krakowskiej, przyjeżdżać i fascynować się tym. Mamy okres międzywojenny, obraz wraca dopiero w dwudziestym roku. Niechętnie Niemcy chcieli zwrócić Leonarda Polakom. Jest wystawiany w Muzeum Czartoryskich, no ale znowu po dwudziestu latach szykujemy się do wojny.
No właśnie, nie chcieli zwrócić Niemcy Polakom, to zamachnęli się na niego po raz drugi i o mało byśmy go nie utracili, jak dziesiątki tysięcy innych dzieł.
No oczywiście teraz są teorie, że no nie trzeba było wywozić z Krakowa, ale łatwo mówić po fakcie. Natomiast y, ówczesny kustosz doszedł do wniosku Muzeum Czartoryskich, że będzie bezpiecznie jednak wywieźć go do Sieniawy, tam gdzie przez dwadzieścia lat po powstaniu był ukryty. Niestety bardzo szybko zdradził młynarz Volksdeutsch miejsce pobytu skrzyni, w których między innymi był właśnie obraz Leonarda, Rafaela i Rembrandta. I był taki moment, że bardzo szybko odkryto szkody, no przede wszystkim Niemcy i to wcale nie oficerowie, nie jacyś wyspecjalizowani historycy sztuki, ale zwykli żołnierze kradli. Kradli w ten sposób, że przede wszystkim złoto i kosztowności, a obrazy po, porzucili, no, oparte o ścianę odnalazła je mm, Zofia Schmidt, zaufana rodziny Czartoryskich. I wtedy też długo to nie trwało, ten moment bezpieczeństwa. Obraz szybko znany już specjalistom został zagrabiony, trafił do Rzeszowa, tam odkrył go pełnomocnik Hitlera, który chciał stworzyć gigantyczne muzeum na kształt Uficjów w Linzu. Poszedł tym tropem. Przywieźli obraz i pokazywali go w Bibliotece Jagiellońskiej razem z innymi cennymi rzeczami. Dotarł do Berlina. Tam e, marzył o nim Göring oprócz Hitlera. W końcu Frank go jakimś cudem zdobył, przywiózł go na Wawel. Długo by o tym opowiadać. Nie sądzę, żeby się dało e, prześledzić wszystkie te poszczególne odcinki tej gehenny, tej podróży tułaczki Damy z gronostajem.
Ważne jest to, że wróciła w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku dzięki działaniom głównie Karola Estreichera i tej, tej, tej grupy. Jest potem jego już historia w P R L-u, jest historia obecna. No właśnie.
Co do tej zasługi stricte Estreicherowej, to są tutaj zdania podzielone. Kiedy w czterdziestym szóstym roku opakowaną w papier damę przywiózł do Muzeum Czartoryskich, to ówczesny dyrektor kazał mu czekać bardzo długo w holu. On był oburzony i pisze w dziennikach, że jak to on tu się spodziewał telewizji, kamer, dziennikarzy, a on tutaj jak jakiś służący czeka na audiencję. Otóż Gąsiorowski uważał, że to jest niebezpieczne, że w momencie, kiedy już było wiadomo, że Polska jest krajem uzależnionym od Związku Radzieckiego, powrót tego obrazu, byli, byli przekonani właściciele i opiekunowie, że dama zostanie wywieziona na wschód do Związku Radzieckiego. W związku z tym Estreicher nie mógł zrozumieć tego, co zrobił. Tym bardziej dziwne, że kiedy pociąg skarbów tak zwany jechał z Niemiec do Polski, kilkakrotnie próbowali go przejąć Rosjanie. I przecież nie na darmo pilnowali go amerykańscy żołnierze. Jest takie sławne zdjęcie, jak na peronie, podobno całą scenę oglądał też młody Karol Wojtyła, stoi Estreicher i rękami bez rękawiczek prezentuje cieniutką deseczkę przedstawiającą prześliczną kochankę Lodowika Il Moro, a wokół niego stoją uzbrojeni amerykańscy żołnierze. No dzisiaj to jest nie do pomyślenia, że na gołej ziemi ktoś wyjąłby obraz i w tłumie wśród uzbrojonych ludzi pokazywałby dzieło warte, no bezcenne.
Reżyser Machulski Juliusz zrobił prześliczną komedię o, o Vinci. Czy ktoś kiedykolwiek chciał ukraść ten obraz? Znasz taką historię?
Nie, ja nie znam takiej historii, ale jest ona wielce prawdopodobna. Dlatego świętej pamięci Zofia Gołubiew, dyrektorka muzeum, była niezadowolona z tego filmu i proponowała, żeby jednak go nie kręcić, ponieważ rzeczywiście prawda jest taka, że najbardziej spektakularne kradzieże na świecie są kradzieżami dla wyłudzenia pieniędzy od ubezpieczyciela. Więc ta cała historia związana z kradzieżą była bardzo prawdopodobna i to bolało prawdopodobnie dyrekcję, że tworzymy mimochodem taki scenariusz ewentualnie dla ewentualnych złodziei.
Ale to się nie stało. Napisałaś fascynującą książkę, która tę historię opowiada i dlatego trzeba do niej jeszcze sięgnąć. Czy wszystko opowiedziałaś?
Nie, nie da się wszystkiego opowiedzieć. Ciągle trafiam na jakiś trop, na jakiś ślad, czasem mniej lub bardziej prawdopodobny. Kiedy pisałam tą książkę, nie znałam ostatniej żyjącej osoby, która widziała ten obraz, zanim został wywieziony z ziem polskich. Pani Melity Salai, dziś blisko stuletniej pani, która odzyskała, albo też niekoniecznie odzyskała, ale mieszka w pałacu, dawnym rodzinnym domu w Morawie, niedaleko Strzegomia. Tam założyła Fundację Świętej Jadwigi, ale ona jako dziecko, dziewczyna właśnie dokładnie w wieku damy z gronostajem, tej, którą widzimy na zdjęciu, była ostatnią osobą, która w styczniu czterdziestego piątego roku mogła oglądać ten obraz, a nawet mieć go w rękach. Pokrótce było to tak, że zimowego dnia już Rosjanie właściwie doganiali Niemców. Rodzina miała się ewakuować do Austrii, gdzie była posiadłość, żeby się schronić przed jakby końcówką tej wojny. Przyjechał w nocy, a właściwie zakopał się w śniegu transport obrazów skradzionych między innymi właśnie z Polski i miał jechać dalej na zachód. Matka Melity i jej rodzeństwa obudziła dzieci wieczorem, one zaspane, pałac był zaciemniony przed bombardowaniami, było bardzo zimno, otuliły się w szlafroki, w ciepłe papucie, schodzą piętro niżej do salonu, bo tylko tam było miejsce, bo wszędzie byli już uchodźcy. I matka wyjmuje ze skrzynek obrazy i pokazuje, to jest Van Dyck, to jest Rembrandt, to jest jeszcze ktoś inny, a to jest dama z fretką. I te dzieci takie zmęczone nagle się ożywiają, jak to dama z fretką? I to jest dowód na autentyczność moim zdaniem tej historii. Mianowicie w tym pałacu, w tej posiadłości dzieci znały te zwierzęta. Dlaczego? Dlatego, że używano je jako rodzaj kotów w średniowieczu na, na szczury, a w tym wypadku do polowań na lisy. Niestety był to makabryczny proceder, taką fretkę wpuszczano do norki i ona po prostu mordowała te zwierzątka. Ale one też pamiętały fretki, bo śmierdziały i dzieci drażniły się z nimi, a one gryzły je w palec. Dlatego tak im zapadł ten obraz. Kilkadziesiąt lat później, kiedy Melita Salai już jako pani w podeszłym wieku przyjechała do Krakowa, wszędzie widziała plakaty Dama wraca do domu. I nagle rozpoznała ten obraz. To jest ten obraz, który widziała jako szesnastolatka. Okazuje się, że to był ten moment, kiedy dama wracała z tułaczki do Szwecji. To był dziewięćdziesiąty czwarty rok. I rzeczywiście weszła do Muzeum Czartoryskich, rozpytywała o o ten obraz i pytała przy okazji o obraz, który wtedy stracili. To był, to był jakaś, jakiś portret z jej rodziny. Ale dla mnie to wszystko było dowodem na prawdziwość tej historii. Zresztą Melita cieszy się świetnym zdrowiem i fantastycznie pamięta tą sytuację, opisała ją nawet kiedyś w swoich pamiętnikach.
I o tym znajdzie się w twojej nowej książce. Ile ludzi ogląda, jak myślisz, Damę z łasiczką w roku?
No kilkadziesiąt tysięcy co najmniej, ale też pamiętajmy, że jest pewna ograniczona przepustowość. Być może, że jeszcze więcej by oglądało. Kiedy wejdziemy tam we wtorek, wtedy nie trzeba płacić za wstęp. No niestety trzeba stać przed dziesiątą w kolejce.
I jeszcze jak już przy statystykach jesteśmy, czy jest ktoś taki bogaty, co by mógł kupić sobie ten obraz?
Nikt nie może go kupić, dlatego że on w tej chwili nie jest na sprzedaż, jest własnością narodu. Natomiast dawniej marzono o nim i były oferty z różnych krajów. Oczywiście, że jest ktoś taki, skoro za obraz, o którym w tej chwili już mało kto ma przekonanie, że to był obraz Leonarda da Vinciego, mam na myśli Salvatora Mundi, zapłacono czterysta milionów dolarów. To dama tutaj, która nigdy nie miała problemu z autentycznością, byłaby bezcenna. Tyle zapłacono by za nią pewnie, ile ktoś by się zaoferował.
I jak zwykle na koniec zapraszam Państwa na ostatnią stronę Ikaca w Ikacu, gdzie znajdujemy reklamy, ogłoszenia, ciekawe, drobne informacje. Dzisiaj ostrzeżenie. Ostrzeżenie. Podaje się do wiadomości, że przez firmy Polwin Warszawa Mławska pięć oraz Soplica Warszawa Nowolipki sześć wypuszczone zostało na rynek wino w butelkach z etykietą Vermouth Cinzano, nie będące oryginalnym produktem światowej firmy Francesco Cinzano Torino. Wino to, opatrzone nalepkami firm Polwin, względnie Soplica, zostało z polecenia władz opieczętowane i przeciwko winnym wszczęte zostały kroki sądowe. Podpisano Francesco Cinzano Torino. Ta reklama, to ogłoszenie było sto lat temu, w związku z tym dzisiaj nie musimy się obawiać, na półkach wszystko jest oryginalne. A już Państwu dziękuję za dzisiejszy dzień. Zapraszam do następnego podcastu. Do widzenia, do usłyszenia.